Cześć! Dzisiaj ponownie zapraszam Was na coś słodkiego, w dodatku coś słodkiego z wiśniami. E, wiśnie jakoś kojarzą mi się mocno z czekoladą, dlatego dzisiaj postanowiłam zrobić ciasto e, wiśniowe, właśnie czekoladowe, ale żeby było troszeczkę zdrowiej, to wykorzystałam mąkę wyższego typu, więc e, jest zdrowsze niż takie zwykłe pszenne. Jest pełne wiśni, kawałków czekolady i jest bardzo, bardzo smaczne. Z zapachu trochę przypomina murzynka, jednak jak już spróbujecie, to przez to, że jest ta mąka właśnie wyższego typu, to ma trochę taki inny, fajny smak. Jest cały w owocach. Jest naprawdę bardzo dobre, więc mam nadzieję, że Wam również przypadnie do gustu. Oczywiście, jeżeli nie macie tej mąki wyższego typu, czy to orkiszowej, czy pszennej, no to wykorzystajcie jasną, też wyjdzie na pewno. A ciasto jest bardzo, bardzo proste do przygotowania. Jest to ciasto takie mieszane. Trochę pozmieniałam proporcje na e, takie muffiny. I odmierzam na początku mąkę. Wybrałam mąkę orkiszową chlebową. Wrzucam ją do miski. Dodaję do tego cukier waniliowy, kakao, proszek do pieczenia, zwykły cukier, a następnie przechodzę do mokrych składników. Wbijam jajko, dodaję oliwę lub olej, wlewam mleko. Dodaję również oczywiście kawałki czekolady, to może być dowolna czekolada mleczna, gorzka, nawet biała, jeżeli macie taką ochotę. I na koniec dodaję wydrylowane wiśnie. I teraz to wszystko mieszam. Ja mieszam łyżką i też tak Wam polecam, bo to ciasto lepiej, powiedziałabym, rośnie, nie będzie zbite, jak może być w przypadku, kiedy wymieszacie je mikserem. No a poza tym nie rozpadną Wam się na kawałki wisienki, więc mieszajcie je łyżką czy też jakąś szpatułą. Wymieszanie ciasto powinno być dosyć gęste i przekładam je do formy keksowej o długości mniej więcej dwudziestu pięciu centymetrów. Formę wykładam wcześniej papierem do pieczenia. Jeszcze na wierzch rzucam kilka wisienek, one będą wtedy ładnie wyglądać, tak nie do końca zatopią się w cieście. Tak przygotowane ciasto wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i piekę około czterdziestu do nawet pięćdziesięciu minut. Pamiętajcie, aby stanu pieczenia sprawdzić patyczkiem. Po prostu wbijam drewniany patyczek, jak jest suchy, to znaczy, że ciasto jest już upieczone. Ciasto kroję po wystudzeniu. No i zobaczcie, z wierzchu możecie je posypać cukrem pudrem, polać lukrem, chociaż moim zdaniem to już troszeczkę będzie za dużo. Cukier puder wystarczający. No i zobaczcie, tak właśnie prezentuje się to ciasto. Jest bardzo, bardzo smaczne, mięciutkie.
Pełne wiśni, kawałków czekolady, no i myślę, że skusi się na nie każdy łasuch. Mam nadzieję, że Wam również to ciasto zasmakuje, że z przyjemnością je zrobicie. Jest naprawdę mega, mega szybkie, nie trzeba żadnych wyciągać sprzętów, wszystko można wymieszać łyżką, wlać i ono na pewno wyjdzie. Czekam na Wasze komentarze, zachęcam Was do przygotowania tego ciasta, zostawcie też koniecznie zdjęcie już gotowego wypieku pod przepisem. Ja życzę Wam smacznego i zapraszam po więcej przepisów na stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Pa, pa!